To my.
Lady Nina, znacie nas z różnych odsłon.
I Speaker. Ja baluję w Warsaw Shore.
A ja jestem dziewczyną z sąsiedztwa.
M T V zaprosił nas do nowej zabawy. Nie jesteśmy stylistami, ale pobawimy się modą.
Pokażemy, że potrafimy mieć różne style, ale najważniejsze to odnaleźć siebie i zrozumieć, że każdy człowiek jest wyjątkowy.
W nasze ręce oddadzą się cudowne osoby, których nie chcemy zawieść.
Zapewnimy im niezapomnianą przygodę, stylówkę na chatę i profesjonalną sesję zdjęciową. Odpalamy!
Wystylowanych.
Mam nadzieję, że wszechświat mi to wybaczy.
Ja chcę więcej... O!
No weź, bo zalałeś inny ptysie.
Ja... Nie. A ty bez...
A możesz mi tutaj ciut?
No to jest taka kremóweczka.
Poproszę. Mhm.
Ile? Taki...
Tak, o, ziup, o, fi, finitko.
Ciut. O, taka delikatniusia.
No jest to całe o trzynaście i pół kalorii ekstra.
Tak. A teraz trzymasz dietę, rozumiem, czy co?
Mhm.
Bo ja rozumiem, ja pamiętam, jak ty byłaś taka troszkę e, przy kości, jak kilka lat, kilka lat temu.
Nie. Dyplomata, no nie już kilka, z pięć lat temu. Ja całe życie byłam przy kości, bo jak byłam mała i lubiłam pojeść, to matka mówiła zawsze, że oni na taka klusia nabita, no lubi pojeść. I tak całe życie mi mówiła, że ja jestem nabita. A tak naprawdę byłam ulanym klusiem. Aż w końcu powiedziałam, koniec finito, nie ma, nie ma, czas się zmienić. I to był rok e, solidnej przemiany.
Ja mam coś takiego, że ja kocham jedzenie, kocham jeść i dieta to jest bardzo ciężka rzecz dla mnie. Ja mam takie...
Każdy kocha jedzenie, ale wiesz, że dieta zdrowa nie oznacza dieta niesmaczna.
Ja wiem, ale kocham ciasta, ja kocham kebaby, ja kocham mięso, ja kocham sushi.
No widzę, ja jeszcze nawet gryza nie wzięłam, a ty już opędzlowałeś prawie całego.
Ja go... Ja kocham... I moja dieta jest taka, że ja jem wszystko. I chudnę, i tyję, i chudnę. I tak mam... Tak i tak, back and forth.
Znaczy wiesz to, speaker, mnie to, to co cieszy na pewno, to taki trend, że ludzie zaczęli się zastanawiać, co jedzą. Już nie chodzi o to, że musisz zgubić trzydzieści kilo, wyglądać jak modelka i tak dalej, ale jeżeli trzymasz jako taką wagę, no to też twoje wyniki krwi są zdrowsze.
Mhm.
No będę mówić jak stara baba i boomer, ale dzisiaj mam stylówę na starą babę, więc absolutnie mi wolno.
Prawda. Mm. I love it, wyglądasz świetnie, by the way.
Dziękuję. Historię z utratą wagi ma wspaniała Ida. Dawaj telefon, dawaj, odpalamy, odpalamy. Musisz to zobaczyć. Dawaj.
Let me see.
Cześć, nazywam się Ida i mieszkam w Londynie. Jestem bardzo artystyczną duszą, ale niekoniecznie na, po moich ciuchach moglibyście to stwierdzić i tak naprawdę to, co mam w szafie najciekawszego, już mam na sobie. W czasie pandemii schudłam czterdzieści kilo i cała reszta ciuchów, które wtedy miałam, już dawno została rozdana i przez zmianę rozmiaru nie było sensu niczego z tego wszystkiego zostawiać. Dla mnie udział w takim programie to na pewno byłaby ogromna przygoda i przyjemność, ale dla was to mogłoby być wyzwanie, dlatego że mam metr osiemdziesiąt trzy i rozmiar buta dziewięć, co nie jest typową rozmiarówką kobiecą i zazwyczaj nastręcza mi strasznie dużo problemów, zwłaszcza z rękawami i nogawkami. I bardzo byłoby to ciekawe zobaczyć, jak sobie poradzicie z czymś takim. Dzięki!
Bierzemy ją.
Tak, super jest, tak.
Mhm.
Hej!
Hello! Witamy w naszych...
To ja! Czekaliście na mnie!
No oczywiście.
Tak! Tak!
Kochana.
Ida, z jaką ty energią przychodzisz.
Jak, jak wleciała, co?
Cześć.
No, zostawiłaś swoją energię w Anglii, musiałam przywieźć ją za ciebie.
Ale zmarzłaś. Ale rozbieraj się, bo ja ci zrobię kawę albo herbaty.
Tak. Wchodzi Ida. Ida jest z Londynu, tak jak ja, więc mieliśmy od razu dużo do powiedzenia sobie. Chodź, zapraszam cię tutaj na kanapę do nas.
O kurczę, nie mogę tutaj?
Rozgość się. Jak najbardziej, dobrze.
Dobra.
Americano git, czy nie?
Super.
Rób tę kawkę. I jak tam lot, moja droga? Bo słyszałem, że jesteś z Londynu, tak jak ja.
O, tak, stresująco.
Tak? Stresująco?
Opóźniony, wiatry, ale warto było, bo jak już wylądowałam, to poczułam, że będzie fajnie.
A będzie fajnie. No jest fajnie, fajnie, że jesteś.
Tak.
Weszłaś do nas i od razu ta dobra energia, uśmiechnięta.
No ja mam nadzieję.
Tak, tak roztrzęsiona, to I love it in a good way.
A ile ciebie nie było w Polsce? Ile, ile? No?
To znaczy teraz ostatnio, jak byłam jesienią zeszłego roku, a wcześniej cztery lata, przez całą pandemię w ogóle nie byliśmy.
No? A odwiedziłaś już kogoś?
Moją ciocię.
Spoko ciocia?
Ciocia jest super.
Jak długo jesteś w Londynie?
dwanaście lat.
dwanaście lat. Ja też!
Oj, strasznie.
Ja też dokładnie dwanaście lat.
Ale ja doj... No dobra, ale ja dojrzałam w Londynie, a ty?
Ja też. Miałem szesnaście, miałem, dojrzałem. A nie, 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 nie dojrzałem, ale mieszkam tam od szesnastego roku życia.
O, człowiek. Słuchaj, od serca ci nalałam i, i w tym momencie dolałabym ci jeszcze więcej, <laughs> więc, więc trzymaj. No, a ty?
Ja, ja, nie, ale tam dorastałem.
A ty? Dojrzałeś czy nie?
<laughs> Nie, miałem, miałem, miałem szesnaście lat, się wyprowadziłem i w sumie takie moje dorosłe życie to tam.
A jeszcze wszystko przed tobą. Tak naprawdę też, bo myśmy z chłopakiem wyprowadzili się, ja miałam dwadzieścia jeden, to co to jest dwadzieścia jeden lat tak naprawdę jeszcze kiełbia we łbie. Więc teraz już, już to trochę stateczniej i bardzo mocno myślimy o powrocie.
No właśnie, Ida, ale ty masz chłopa wikinga, tak go nazywasz.
Tak. Tak. Długie włosy, broda, to co kiedyś mój tato nosił i oczywiście moja mama na to poszła, na brodę i długie włosy.
Okej. A to taki wiking czy wiking music, wiesz?
Też, no kurczę, słuchajcie, gitary tak.
Razem gracie.
Mamy, no nie wiem, chyba z pięć gitar w ogóle w domu mamy, każda inna.
I jesteście ze sobą
Mhm. szesnaście lat.
szesnaście lat.
szesnaście...
No, połowę mojego życia.
A, a czekaj, a masz pierścionek, tak?
Nie. Znaczy te, teraz nie mam, ale mam taki tylko pamiątkową obrączkę, gdzie mamy swoją tam datę, jak zaczęliśmy być razem.
Ło. Bo my to nie, nie mamy takich staży.
Wiecie, co mi się wydaje, że dużo to jest to, że nas tak dużo łączy. Właśnie muzyka, łowienie ryb, zbieranie grzybów, las, woda, to jest wszystko, co kochamy. I tak naprawdę, nawet jakbyśmy się kłócili, to zawsze mamy to coś, co nas łączy i, i jednak to jest takie fajne.
Cool.
Ale myślę też, że dużo dało, słuchajcie, szesnaście lat człowiek się zmienia, zmieniasz się razem z kimś, więc zmieniacie się w tą stronę, żeby bardziej się dogadywać tak naprawdę.
Słyszałem właśnie, że chcesz dom budować, gdzieś coś stawiać, tak?
Tak, tak. A gdyby można było własnymi rękami, to jest najpiękniejsze, co można zacząć od małego, a potem sobie dobudowywać, gdzie idziesz dalej.
Mhm.
Mi też się to marzy, naprawdę.
O Jezu, słuchajcie, kupić kawałek pola w szcze, gdzieś w ogóle, gdzie nie ma nikogo, tak, w lesie.
W lesie, gdzie nie ma nikogo.
I tu sobie tam stawiasz <laughs> domek i sobie, nie wiem, ptaszki ci ćwierkają i w ogóle to jest
No.
Cudowne.
naprawdę taka historia.
No.
A przez tą pandemię, jak ja się zasiedziałam w chacie, to coraz bardziej myślę właśnie, żeby mieć tą chatę.
E, śpiewanki tam wchodzą w grę u ciebie i to ponoć nie najgorzej zasłyszeliśmy.
Znaczy nie wiem, kto mówi, że nie najgorzej, ja mówię, że cudownie.
Mhm.
<laughs> Lelowe.
No to już, gdzieże ta gitara?
Tam, tam, tam jest.
Gdzie?
A tu, no.
Bardzo dobra, dawaj.
Na jakiś dworzec kolejowy, gdzie woda z życiem za pan brat. Pijany facet się wtoczył i na ławce bezwładnie siadł. Kapelusz sunął na oczy.
Ognicho by się przydało, wiesz, browar.
Jezu, nie mogę się stresować.
Dawaj, weź, ja się
<laughs> Nie,
Ja
wkręciłam, a ty mi...
słuchajcie.
już sobie wyobraziłem ten klimat, wiesz? Tą waszą farmę, ognisko i taki, wiesz, uuu, camping.
Nie. Nie, słuchajcie, nie będę grać całego kawałka, bo się zestresuję, tekst zapomnę i wtedy wstyd tacie zrobię. Ale utwór jest taty.
Super.
Także w oryginale śpiewa moja mama.
O,
Tak.
Okej.
mega. Ida nam zaśpiewała, bardzo fajnie. Ja na gitarze grać nie umiem, ona umie. Może się spotkamy w tym Londynie i coś mi nauczy w końcu, bo ja zawsze chciałem się nauczyć grać na jakimś, na jakimś czymś.
Kochanieńka, ja e, jeszcze tak z pięć lat temu byłam mocno przy kości i miałam taki rok, kiedy zrobiłam, no tak, bo to był rok przemiany.
Nie widać.
I po tobie też chciałam powiedzieć, nie widać, a jeszcze jakiś czas temu na wadze było...
sto trzydzieści sześć, ale pamiętaj, metr osiemdziesiąt trzy.
Okej, no tak, no tak, jesteś wysoka laska.
Także to, to jeszcze się rozchodzi trochę inaczej, nie?
I, i w ile lat? Ile straciłaś?
To teraz przez czas pandemii tak naprawdę wszyscy ponoć tyli, a ja miałam sobie rowerek stacjonarny.
Do, do, no!
Polecam każdemu. Kupcie sobie padzika do gier, na rowerek, gramy i jedziemy.
Mhm. Tak.
I proszę bardzo, nawet nie wiesz, kiedy minęło osiem godzin.
I, i...
Okazało się, że z Idą mamy strasznie dużo wspólnego i nie mówię tu tutaj tylko o, o marzeniach w związku z budową domu, posiadaniem kóz i minifarmy i własnego rzepaku, szpinaku i tak dalej, ale też razem zrzuciłyśmy, tak naprawdę jak zsumować jej kilogramy i moje, dobre sześć dyszek. Wyszło od rowerka i nagle zaczęłaś tracić na wadze, czy powiedziałaś sobie, kurde, chciałabym coś zmienić?
Powiedziałam sobie tak. Był, był taki moment, gdzie stwierdziłam, że kurczę, co się dzieje w ogóle?
Mhm.
Siedzę tutaj w domu i wiem, że jeszcze będę siedzieć i tak naprawdę jeszcze troszeczkę tego czasu mam, to mogę zadziałać teraz. Dlatego, że jeszcze, jeszcze oczywiście trzydziestka, to jest taki czas, kiedy sobie myślisz, mam urodziny trzydzieste, to coś trzeba zrobić. Muszę zaznaczyć konkretnie, że mam tą trzydziestkę, nie? I po prostu zrobię coś takiego, żeby zmienić się na tyle, żeby zacząć tak jakby nową dekadę zupełnie w inny sposób.
Co się zmieniło w twojej szafie po tej przemianie, w postrzeganiu siebie, w zerkaniu w lustro?
Um. Dużo przestrzeni w szafie. Jak się gubi tyle kilogramów, tak naprawdę nie wiesz, co dobrze leży na tobie.
Czy co, całą szafę, całą szafę musiałaś wymienić, czy Czy jak to teraz wygląda?
Wiecie, to jest tak, ja siebie widzę i jeszcze widzę nad, nadal...
Tą starą siebie.
Może to nie jest tak, wiecie, bo jest coś takiego, że można mieć y, psychicznie taką blokadę, gdzie faktycznie widzi się siebie większym czy, czy mniejszym, ale bez konsekwencji takich. Po prostu ciężko mózg się przyzwyczaja do nowego wyglądu. I tak jak ja coś mierzę w sklepie, to wszystko zawsze wygląda według mnie źle.
Tak. Moment, kiedy tracisz kilogramy i próbujesz wymienić garderobę, ten moment jest zawsze awkward. Dlatego, że na samym początku wydaje ci się, że ty dalej masz te kilogramy do przodu. Dobra, kochanieńka, bo tutaj będzie się toczyła walka pomiędzy mną a speakerem. Każdy z nas ma pięć minut, aby przygotować dla ciebie stylizację. Pięć minut ja, pięć minut speaker. Szukamy dla ciebie idealnej stylówy, potem mierzysz, podejmujesz decyzję w momencie, kiedy nas tam nie ma. Przegrany w tej konkurencji.
E, będzie obsmarowane bitą śmietaną.
Kto pierwszy idzie stylizować, idę. W łapki dawaj zagramy.
A jak to się gra?
Siadaj.
Co to się, jak to się gra? No?
No, jak ja cię strzelę...
Okej, mi jest niewygodnie tak.
<laughs>
No jak ty mnie strzelisz, to co?
To ja muszę patrzeć, czy nie oszukujecie.
No jak... Dobra, jak ja cię strzelę, to ty, to ja idę.
Mi się łapy trzęsą, no. No.
Jak ty mnie strzelisz, to idziesz.
Dobra. Dobra. Patrz, mi się trzęsą ręce.
A to nie gap się tam, w oczy się patrzy.
Nie!
Nie.
Tak. A! I co ja teraz, co? Przegrałem? No dobra. <laughs>
Co ja tutaj potrzebuję? Ty jesteś wysoka laska po prostu. Ida laska z niepodrabialną charyzmą. Tego nie kupisz w sklepie. Ja jakieś wstępne pomysły e, miałam i teraz...
Co, ty miałaś pomysły, mówisz? Jakie pomysły?
Jezus, weź ty mnie nie denerwuj. Ale on mi, ale on mi dzisiaj, wiesz co, naprawdę mi ciśnienie dobrze podnosi.
Na co pomysły?
Nie peniaj, będziemy próbować różny, różnych rzeczy.
Dobra, dwie minuty minęły.
Przy...
Myślisz, że wejdę?
Nic nie peniaj.
Rywalizacja musi być, to, to znaczy, to jest zabawa, ale fajnie się trochę powkurzać, bo czemu by nie? Jest więcej adrenaliny, lepiej się żyje, wiesz, człowiekowi.
Idziemy?
Dobra, masz minutę, dziewczyno!
Nie mam minuty, speaker, nie denerwuj mnie.
No minuta. Masz minuta, bo idę z gitarą.
Weź mi to, przytrzymaj. Mhm. Dobra, bo już teraz będzie... Patrz, będzie mnie rozpraszał stanik jeden, no.
Chłopak z gitarą.
Ja potrzebuję portki. Pokaż mi. To pasek potrzebujemy do tego, dobra?
Ha, ha, ha. I znowu bierzesz pół szafy.
Ja chciałam jeszcze e, skóry. Tu mam skóreczkę. E, but.
Koniec czasu!
Nie ma końca czasu. Numer jeden i ciężki but. Dobra. Chodź, kochana. I biorę jeszcze to. To zabieram.
Dobra.
Finito, mamy wszystko.
Czas, stop!
Idziemy się mierzyć.
Pa! Enjoy!
Ale powiem ci, że pierwszy raz, no nie stresowałeś.
No i dobrze o to chodziło. Tu musi być rywali- rywalizacja, tak? Ona, e, moja koleżanka z programu, Nina, stylizuje ludzi bardzo dobrze. No i ja... Excuse... O! Excuse me? <laughs>
Jak mi ty, teraz to mi ziołowej herbaty proszę zaparzyć.
Dobra, uparzę ci coś tam.
No, dzięki. Speaker podniósł mi ciśnienie dzisiaj w opór. Tam idziemy.
Kochanieńka, ja cię tak, wzięłam dwie koszule w dwóch kolorach, bo uważam, że warto z tym kolorem u ciebie spróbować.
Co mierzyć?
Wzięłam też ciężką skórę, bo w razie czego po prostu dodamy ciężaru tej stylizacji skórze.
Jasne.
Najpierw spróbujemy z tym. I teraz tak, I know, że to może cię przerażać, ale takie spodnie się też bardzo dobrze układają. Chciałabym, żeby się przymierzyła, potem wjedziemy w dżinsy i mamy też skórę. No tylko, że wtedy postawimy na ciężką stylizację. W pierwszej kolejności chciałabym, żebyśmy jednak trochę uciekły od tego i popróbowały w kolorach.
Lżej.
Próbuj to.
Mhm.
I daj mi się przy, przystawić ci się tylko.
Mhm.
No i da, daj mi jeszcze trzy sekundy. Dobra, zacznij od pomarańczowej.
Dobra.
Dobre są obydwie. Weź mi się troszkę pokręć przed tym. Mm, spodnie musimy zmienić. Próbuj mi w jeans i sobie je ściągniemy paseczkiem. Załóż mi do tego ciężki, wysoki but.
Patrz, niosę coś dla ciebie. <laughs> Gorąca jest, uważaj. E, zrobiłem Ninie herbatę, bo dzisiaj była lekko oburzona, tam się uniosła i w ogóle, więc stwierdziłem, że ta herbatka sprawi, że troszkę się wychilluje i będzie miała tego londyńskiego luzu z nami. <laughs> Dobry jestem, co, kolega?
Ale cyjanku mi tam dosypamy?
<laughs> Nie, nie, przeżyjesz, przeżyjesz.
Weź napij się pierwszy. <laughs> Naprawdę, ja mu nie ufam. Nie no, śmieszkuję. Dobra była, ziołowa, uspokoiła mnie. Już zaczynam być spokojniejsza i teraz spróbujemy prześwirować sobie paseczkiem, Ida. No, podejdź mi, podejdź bliżej do lusterka. Poczekaj. Dobra, a sprawdźmy teraz jeszcze zieleń. Bo teraz warstwy. Generalnie to jest w ogóle sezon warstw. I ja to się jaram, bo ja lubię warstwami nosić szmaty. I narzuć jeszcze teraz mi na to skórę.
Dobra.
Dobra, chodź mi tu bliżej.
Mhm.
Dobra, spójrzmy się.
Mhm.
Nie, nie chcę tej zieleni tutaj, przy tym układzie, bo mam jeszcze jedną opcję. Ciężką kurtkę chciałam dlatego też, że Ida opowiadała, że jednak ten grunge'owy styl, no nie, że to jest taka dziewczyna, której tego charakteru nie brakuje. Wybrałam też ciężkie buty, dlatego że one są cały czas w trendzie i ona założy je i do kiecki, i do jeansów, na co dzień, na imprezę, ale spódnica. I teraz zarzuć kurteczkę, bo teraz to sobie...
Mhm.
O, człowieku, musisz zmierzyć tę kieckę! Dodała tej stylizacji lekkości, uroku i charakteru.
A jak wysoko ją chcemy?
Wysoko.
Mhm.
Uuu, dobra, załóż i to przykryjemy skórą.
Raz.
Popatrz mi się pięknie, ja sobie tylko powyglądam. No, poprzyglądaj się. O, ja stanę tu. Stań przodem, puść luźną kurtkę. Ja wymieram tę spódnicę, dodaję ci te wdzięczności po prostu i uroku dużo. I też jest, nie jest tak, nie jesteś wy, wylalusiowana. Dalej masz w sobie tego pazura, na którym nam zależało. E, to jest moja stylizacja dla ciebie, ja ją zostawiam. Ubieraj się w swoje ciuchy i za chwilę przejmie cię speaker.
A, a ta skóra została z wami! No dobra, to ja wezmę tą drugą skórę. Na razie nie patrz.
Nie, no czekaj, dawaj mi, ja będę trzymać, będziesz mieć wolne ręce.
Nie, ja, nie, ty tu jesteś, nie będziesz nic trzymała.
Doceń, że ci nie przeszkadzam.
Chodźmy. I got this, babes. Miałem przygotowany outfit taki e, bardziej everyday, że to była sukienka e, jakaś mega kolorowa z ramoneską. Wiem, że to by fajnie wyglądało z tymi białymi butami. Dobra, przymierz to szybko. Nina sobie dobrze radziła, widziałem właśnie, dlatego podglądałem specjalnie, bo byłem taki, kurczę, ona rzeczywiście robi fajny outfit. Dała jej super oversize'ową skórę, e, spódnicę taką luźną. Nie patrzę. <laughs> Nieważne, kto wygra, ważne, żeby Ida dobrze się czuła, to jest najważniejsze. Tylko że twój chłopak chce zobaczyć, to powie, kto to jest. Mi się podoba. Nie ma źle, nie ma nie źle. Ale ubieraj mi to teraz. Nie patrzę, przebieraj się. A potem stwierdziłem, że nie, ja ją tak widzę właśnie na tym londyńskim Soho późnym wieczorem, gdzie jest ciemno, więc dałem jej skórę, czarną sukienkę i spoko, e, torebkę do ręki. I ubieramy tą kurtałę albo tą i koniec. Uh, yes! Dobra. Skóra, pokaż się. Bo tu masz taki chain i w ogóle to jesteś trochę ty, wiesz, o co chodzi. Srebrne, srebrne, kolory mniej więcej pasują, d, d. Dobra. To jest mój final piece, ja jestem zadowolony. A teraz ci przedstawię moim e, Karol, Karolina, make-up and hair.
Cześć, Karola.
<laughs>
Pierwszy mój raz podają się w profesjonalne rewelacja.
Jej! Ja cię zostawiam w rękach specjalistów, a ty masz wybrać jedną stylizację. Wybierz moją. <laughs> Naprawdę, zastanów się nad tym, wybieraj, a ja lecę do Niny.
Okej.
Jak mysz się skrada. Halo?
Gotowi?
Siema.
Halo, bo ja tu jakaś przygłucha w ogóle jestem.
Ja nie wiem, czy jestem, ja nie wiem, czy jestem gotowy na to wszystko, wiecie?
Ja tylko chciałam się, kochanieńka, zapytać, jak ty się czujesz?
Czuję się świetnie i bardzo duże zaskoczenie w lusterku, po prostu się nie poznałam, także myślę, że wy też mnie nie poznacie.
Aha. Tak, ale jest git? Jest sztos?
Jest super, jest super. To jest pierwszy raz, jak tak wyglądam.
Weź nas odlicz, dawaj, ja już chcę zobaczyć, co tu się wydarzyło, dobra?
Dobra. Trzy, dwa, jeden.
No.
O, aaa! Pięknie!
O człowieku!
Okej.
Nowa Ida czuje się wspaniale i naprawdę myślę, że podjęłam ryzyko, wybierając trochę stylizację Niny, bo kiecki to nie jest coś, co tak naprawdę noszę, a w tej po prostu fajnie się czuję. Podoba mi się wzór, podoba mi się, jak przecina mnie w talii i czuję się tak pełna energii, troszeczkę więcej odwagi, żeby może naprawdę pójść, poszukać troszeczkę innych ciuchów i totalnie wypełnić tą szafę czymś ciekawym, czymś takim zupełnie nowym dla mnie. Teraz po prostu wyglądam naprawdę jak kobieta.
Flow jest, jaj!
Dzisiaj tak naprawdę nikt z nas nie, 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 nie przegrał, a, a, a wszyscy chyba wygraliśmy, co? Praca była
To była taka...
No, ja myślę, że ja mogę się też zgodzić, że była
zespołowa.
Tak.
praca zespołowa. Mi się bardzo podobało.
To jest nasz...
I kurczę, nie chciałam wybierać jednej, nie chciałam wybierać jednego z was, dlatego że to było naprawdę bardzo fajne i obie stylizacje były naprawdę ładne. Dostałam dużo rad, y, piękny makijaż, piękne włosy, zupełnie nowa ja.
Ale ciebie teraz, Laluniu moja piękna, zostawiamy na profesjonalną sesję zdjęciową. A my, no właśnie, co z tym zakładem? No bo...
E, no takie fifty fifty jest, że trochę wygraliśmy, trochę przegraliśmy. Nie, trochę ja, no dobra, no. fifty fifty.
Zakład był taki, że trzeba się usmarować tam bitą śmietaną. Kochanieńka, to ty tutaj na sesję, a my z bitą śmietanę i będziemy jeszcze cię tutaj wspierać.
A my idziemy na challenge.
O, dobrze.
<laughs> No zjedz to! Nie!
<laughs> Z miłości do ciebie.
Chciałam podziękować e, dla speakera i dla Niny w takim samym stopniu, bo uważam, że dali się wszystko.
E, nie najgorzej.
Patrz, taka kara sprawiła, że się pocałowaliśmy.
A taka kara, no.
Mm.
Widzisz? I od dzisiaj zapanuje pokój.
W sumie to fajne. Pokój.
Go.